Siemanie. Witajcie, witajcie. Nie no, żartuję. Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Paxton i dzisiaj w zamian za Takerlandię odcinek z Hardcora u skkf-a. Przedstawiam wam bazę Pony, tęczowych kucyków Pony, znanych na YouTubie z Pony 4 Fun, którym oczywiście kiedyś był zawsze fun. Teraz nie jest. Dlaczego? Zaraz wam przedstawię to, dlaczego też nie ma Pony 4 Fun i dlaczego nie ma odcinków z Takerlandii. Up we go! Tak. <laughs> Dobrze, tylko jeszcze seta założę. Ale najpierw pokażę wam bazę. To jest nasz spawn. <laughs> Powiedzmy, gdybyśmy mogli sobie ustawić, to tutaj jest nasz spawn. Tutaj są pokoje. <laughs> Pokój youtubera, tak. Takera i Jacksona. Takera tego, co założył Takerlandię. Pokój ocalonego. Tablica ogłoszeń Pony. Jak widzicie. Zebranie jest obowiązkowe sobota 18:30, to jest skkf. Nasza drzewiarnia. Tak, pięknie wszystko. Nasz enchant. O, chyba ktoś tutaj jest. A zaraz sprawdzimy, kto to. Tutaj jest nasz magazyn. Piękny, prawda? A żeby go otworzyć, wystarczy jedna rzecz. Proszę. Tada! I co? Pięknie. Ale ja nie pokażę wam, co tam jest. Bo jeszcze by mnie <laughs> rekin wywalił z gildii. Właśnie, nowym liderem gildii Pony jest Rekin 2205. Ten u mnie w polecanych Rekin 2104. Schenk. Właśnie Schenk. Teraz omówię sprawę Pony 4 Fun. Schenk jest... Momencik. A, to Czesiu, siemaneczko Czesiu. A, jeszcze nasza obsydianiarka. I na razie to tyle. Dlaczego nie ma Pony 4 Fun? Otóż Schenk jest zajęty swoim serwem pod domeną Dragoncraft. No? Dlaczego to jest zaobsydianowane? Lol. Okej. W każdym razie nie ma Pony 4 Fun, ponieważ Schenk jest zajęty serwem i prawdopodobnie Pony 4 Fun już znika z YouTube'a, także na kolejny odcinek liczcie od kogoś innego lub ewentualnie już się nie pojawi.
Co do pozostałych członków Pony for Fun, znaczy tęczowych kucyków Pony. Ja nadal jestem, tylko troszeczkę tak mi już ciężko żyć z tym, że gildia tak jest słaba i że w ogóle... No nie wiem, no tak to troszeczkę tak ciężko. Poza tym, że mniej ludzi tutaj gra na hardkorze, zobaczcie, jestem ja i Czesio. No czasem zdarza się więcej osób, ale to rzadko. Co jeszcze? Tremo, ten murzyn, <laughs> co zawsze mnie wkurzał na tych odcinkach. No, teraz mi się nie dostanie żaden murzyn. Nie ma! Żaden! Tak, na tym poprzednim jeszcze Pony for Fun. Troszeczkę, powiedzmy, jak to inni mówili, <laughs> maniaczy FIFA. Jest troszeczkę zajęty. No ale wybija czasem na TS-a. Tak jak wczoraj? Czy przedwczoraj? Już nie pamiętam. Pirania! No, na początku myślałem, że zniknął i że już w ogóle go nie ujrzę. Ale ostatnio go ujrzałem na Tiny Czacie, plus jeszcze na STS-ie Skkf, ale na powiedzmy innym kanale. Oczywiście pod banderą Pony. <laughs> U naszych fanów, tak, z pewnej gildii, co chyba są na 130 kanale. Właśnie już nie pamiętam ich. Ale jakby coś pozdrawiam, nie? Siema, siema. Widzę, że Archie używa użymi, a nie dużymi. <laughs> Ale cóż. Jak widzicie, nasz sufit cały jest zaobsydianowany. Tam dalej jest jeszcze chyba warstwa wody. I jeszcze chyba dalej obsydian i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale i tak nie zgadniecie, gdzie jesteśmy. No, chyba że jakiś kretyn sprzeda kordy. Znaczy się, bez urazy oczywiście, nie? Ale wkurzają mnie takie rzeczy, że powiedzmy, o, jesteś w naszej gildii, o, to spoczko. A dzień później sprzedaje całemu serwerowi kordy gildii Pony. Jakbym miał jeszcze coś, żeby zobaczyć, czy w ogóle ktoś tutaj patrzy. Ale mam nadzieję, że nie.
I wracając. Wolę nie mówić, co Pirania zrobił na tym tajnym czasie, bo to była porażka. <laughs> Chociaż <laughs> no śmiesznie, ale no, pirania to pirania, tego nie zrozumiesz nigdy. A, i teraz Takerlandia. Od czasów pierwszego odcinka, który został wrzucony na mój kanał, zmieniło się bardzo dużo. A mianowicie, kiedy to cały czas ktoś okradał wszystkich na serwie, no grifował też, no to ja postanowiłem, że a ciul z tym, otoczę sobie cały mój teren takimi ogrodzeniami. Oczywiście to wszystko jest spowodowane, przepraszam, areną. What the fuck, jakieś lagi czy co? Spowodowane wydarzeniami na arenie międzynarodowej. Między innymi Korea Północna. Kim Dzong Un. Najgrubszy obywatel Korei Północnej. Cóż, wszyscy wiedzą, kto jest najgrubszym obywatelem. Przepraszam. Wszyscy wiedzą, kto jest najgrubszym obywatelem Polski. Pozdrowienia dla Kidy. Nie no, żebym hejtował, ale przepraszam. <laughs> Okej. Dobrze, ale wracając. Oczywiście Taker wpadł na ten sam pomysł, żeby otoczyć swój teren takimi ogrodzeniami i oczywiście zagarnął większą część mapy. Później, kiedy to już Taker sobie poszedł, mi na TeamSpeaku skkf-a nudziło się. Rozmawiałem z Teddym, z Sebą 772 i z... A, jeszcze przepraszam, dokończę. Tu jest pokój V-Takera, Jacksona, Ocalonego. I teraz pokażę. Tu jest naszego lidera. Tu jest Macoksa chyba, tylko nie wiem, dlaczego nie ma tabliczki. Ej, co jest grane? Ktoś mi się włamał! Złodziej! Rumun! Co za Żydy!
Tutaj Gryfon na hajek. Tutaj Frenchman. <laughs> Tutaj... O! Alien jak się... Nasz nowy członek. Alien jak się tutaj wystroił. Tutaj Buzek, chociaż bardzo rzadko wchodzi. Lizek? A, tak, Lizek, Lizek. Wszystko w porządku. Już się przestraszyłem. Ale muszę tutaj porozmawiać, bo mój pokój został zgryfowany. A i oczywiście ja z rekinem połączyliśmy pokój. Mryryryry. <laughs> Haha, lol. To tak zabrzmiało gejowsko. Przejdźmy dalej. <laughs> O! Alien! Alien. Tak, soja, soja. Nie, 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 nie. <laughs> Przyjemności później. Precz! <laughs> Dobrze. W każdym razie. No co za Rumun? Zostaw mnie! <laughs> No co za... Nie. Alien, kurna. Ja tu odcinek nagrywam. Lol. W każdym razie. No co za... No nie, ja cię kilofem chyba przyjebię. <laughs> I znaczy się... Przepraszam. Tak to już jest. A myślałem, że w Pony for Fun, znaczy się w Pony nie ma fana, a jednak jest. Co ja jeszcze miałem? A, tak. Wtedy... No co za... <laughs> No lol! Nie! <laughs> Co za alien! <laughs> Skillofa dostał. Siusia! Dobra, w każdym razie. <clears throat> Znowu cały czas mówię w każdym razie, ale okej. Mister Czesiu? Co ja jeszcze miałem? A, tak. I wtedy Taker pomyślał na... What the fuck? Kurczaki! Zaszlachtuję ściry! <laughs> Znaczy się... Dobra.
Co ja miałem jeszcze? A, tak. Takerlandia. Taker wpadł na ten sam pomysł, co ja z tym ogrodzeniem. Zagarnął sobie większą część terenu. Ja wtedy później gadałem z Teddym, Sir Teddy, przez wielu innych na serwie zwany jako Sir Gówno, ale ja nie będę nazywał Teddy'ego Sir Gówno, no bo mi złego nic nie zrobił, nie? Kurde, no co za... Aaaa, kurczę. No <laughs> nie! Oni seryjnie chcą być sławni. Co za... Czesio! Czesio! Ty, bo cię z kilofem zaraz zajadę. A wtedy się skończy Dzień Dziecka. I właśnie Teddy chciał wbić na serwer. No to powiedziałem Takerowi, słuchaj Taker, weź na whitelistę Teddy'ego. A Teddy oczywiście, ja chcę stworzyć trzecią Rzeszę! Dawajcie mi teren! Co ci się stało? A, Miki zabił. Uhu. Wracając, Teddy wbił na serwa. Oczywiście chciał stworzyć trzecią Rzeszę. Brawo, Czesiu. No i stworzył ją, tylko że ta jego rzesza potrwała krótko. Tak jak ta rzesza Hitlera, ale miała trwać 1000 lat, a potrwała... Ile? Kilka godzin? Nawet nie. A oczywiście Tediego, nie Hitlera. Jeszcze wracając... No i tak, Teddy pobył sobie na serwie, potem kilku jednych z antyhasy wbiło na serwa i zaczęli, tak powiedzmy, szarżować. Później oczywiście Jackson się wkurzał na Teddy'ego cały czas. Rekin też się go bał. Znaczy powiedzmy to tak wyglądało, nie to żeby potem miał w komentarzach ja się nikogo nie bałem! O lol, żal unsub. Tylko chodzi mi po prostu o to, że no cóż, bali się, że <laughs> Teddy przejmie kontrolę nad serwem i <laughs> zniszczy go całkowicie. Teddy i jego znajomi dostali po dupie. O, tak. Oraz, no, zostali zbanowani. Plus jeszcze Przemix. Dawny poniacz.
Oczywiście Seba 4X to też... O! Aha. Seba 4X to też dawny poniacz, ale on... No cóż, troszeczkę coś się zmieniło. A, o, Szwedzik kogoś zabił, nice, gizy, gizy. Jeszcze momencik, sprawdzę coś, 15 minut. A, i tak. No co za... Kurde! Rezi Gaming. Rezi Gaming Play. Fajny nick. Oczywiście cały czas po... Cześć! <laughs> LOL! Czemu on założył głowę Frenchmana? Nie wiem. No co za... Kurde mi włazi! No! Czesiu! Zniszczy mi seta. Już <laughs> mam zniszczonego. Ale dobra. I oczywiście dostali bana. Sir Teddy, ta grupka od Antyhasy. Pożegnaliśmy się, ale oczywiście między Takerem a mną doszło do pewnych jeszcze gorszych spięć. I oczywiście zaczęliśmy na Takerlandii nawalać bombami atomowymi. I cała Takerlandia stała się radioaktywna. Prócz archipelagu Wysp Rekińskich. Rekin, jak ja ci kurna zazdroszczę. Ja próbowałem zmienić Pakstońską Republikę Demokratyczną Ludową, tak nazwałem to państwo, PRDL, a Taker, Socjalistyczna Republika Takera, albo Takerlandii. Wracając, nawalaliśmy się bombami atomowymi, cała mapa została skażona prócz archipelagu i ja próbowałem to odreaktywować? Nie wiem, jak to się dokładnie mówi, ale chyba wiecie, o co chodzi, żeby nie było takich... Jak to powiedzieć? Żeby nie wyglądało tak jak strefa Prypeci, czyli Czarnobyl. No ale się nie dało. Może by się udało, ale oczywiście Taker nie opłacił serwa. Ała. I dupa, i teraz Taker albo otworzy Takerlandię na nową edycję, albo... Cóż. Albo otworzy serwa, albo zamknie go. Więc to już jest w losach Takera. Ale od kiedy ja z Rekinem nagraliśmy odcinek, kiedy serwer został wypromowany, nawet leśny Don Vanilla pytał się o dostęp na Takerlandię. No cóż, nawet miło. No ale co my możemy poradzić, nie?
Ale dobra, już chyba będę musiał kończyć, wiecie? Ja się tak rozgadałem. Jeszcze tylko pokażę wam, co mam w Ender Chestie. I to będzie naprawdę słabo. Widzicie? Same śmieci. A to jak ja cię zaraz! Zwłaszcza, że najgorzej ja, że ja mam tylko 4 koks jabłka. Prot, prot, prot i prot. Respiration i Aqua Affinity. No i tylko tyle diaksów, ponieważ no była składka. I to dosyć duża. Nie spodziewałem się, że będzie taka. I teraz mój sprzęt, który mam oczywiście w środku ekwipunku. Kurde, mi się bekać chciało. Fire Aspect 2, Sharpness 4, Knockback 2. Bardzo słabo. Unbreaking 3, Efficiency 4, Unbreaking i Silk Touch i Fortuna. No co za... O masz ty! <laughs> Jaki... Nie! Żebym cię zdzielił zaraz? Co? No, ja myślę. Oczywiście. Ty uważaj lepiej! Ciś. Co? No? Co tyle ma tych koksja? Kurde, co mi ta kamera ucieka? Czy wy widzicie to samo co ja? Czy on właśnie wpierdzielił dwa koks jabłka? No. Czesio! <laughs> Tak. <clears throat> I teraz pokazałem wam, jak to wygląda na spawnie pony. Kordy... Wow, jaka cofka! LOL! Jaki shame. Nasza farma, obsydianiarka, magazyn, spawn, pokoje, awczarki, wyjście, stołniarki, wszystko wam pokazałem. Opowiedziałem, dlaczego nie ma Pony for Fun i prawdopodobnie nie będzie Pony for... Wow! Prawdopodobnie nie będzie Pony for Fun. Liderem jest Rekin. Pokazałem wam... Kurde, cały czas się powtarzam, lol. Co jeszcze? A, i powiedziałem, dlaczego nie ma tej Irlandii, bo serwer nie został opłacony. Precz ode mnie, ty. A, teraz strzelić to. No?
Co za... Nie no. Wiecie co? Ja skończę ten odcinek już, bo już no 21 minut to jest wystarczająco, a jeszcze będą pewne cięcia. Także no cóż. Ja go kiedyś zabiję. To jest definitywnie murowane. Dobra. Jakby coś. No nie, on za mną łazi. Dobrze. To był Paxton. Dzięki za 68 widzów i za 1225 wyświetleń na moim kanale. Jest to dużo. No oczywiście dla mnie, jak na razie. No czasem te błędy YouTube'a są i powinno być więcej wyświetleń, ale co ja poradzę. W każdym razie dzięki wszystkim. Jestem naprawdę zadowolony. A, no i przepraszam, że nie było Takerlandii, znaczy odcinków z Takerlandii i oczywiście jak Taker opłaci serwa, to prawdopodobnie wrzucę odcinek. Jednak będą częściej niż ten tylko jeden. Ale standardowo. Trzymajcie się ciepło. Na razie. Cześć.